Generalnie chodzi o to, że Śląsk ma generalnie bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o blogerów. I tak naprawdę wy jako agencja, myślę, że jeszcze nie wszystkich znacie, a czas, żeby poznać te osoby, które tak naprawdę zaczynają. Ja śledzę blogosferę, zaczynają, ale moim zdaniem mają bardzo duży potencjał, bo blogi, które wam za chwilkę przedstawię, działają około roku, a już mają bardzo fajne wyniki na swoim koncie. Jako pierwszy jeszcze chciałam powiedzieć o blogu, który już ma swoje 4 lata, że tak powiem, obchodził. Michał z Automotive Blog, który też jest na sali. Michał, możesz pomachać. To, że prowadzimy blogi, to daje nam bardzo dużo znajomości i możemy zapraszać naszych blogerów też na czwartki. To też jest fajne. Chciałam powiedzieć o Michale, o jakimś konkretnym case'ie, ale Michał już ma tak bardzo dużo case'ów, że tak powiem, fajnych współprac, że ciężko mi było wybrać ten najbardziej efektywny. Może tak powiem, Michał jest blogerem, który prowadzi blog Automotive, jest to blog motoryzacyjny. Na swoim koncie ma współpracę z Link 4, ta współpraca trwa już 1,5 roku, ale też ma na przykład współpracę z BMW czy z Fordem, z Orange, gdzie testował roaming, jak dobrze myślę. I na przykład współpraca Michała z BMW jest bardzo znacząca i nawet Natalia Hatalska o niej wspominała w swoim raporcie, że jest to jedna z najlepszych współprac marek z blogiem. A Michał pochodzi z Gliwic. Okej. Blogi modowe, wiadomo, fashion to jest taka branża, która i w e-commerce fajnie się rozwija i tutaj w blogosferze i marki generalnie bardzo często współpracują z nimi. Wy jako agencje też zapewne macie jakichś klientów modowych i warto zwrócić uwagę na blogerów, którzy moim zdaniem już fajnie działają, fajnie się rozwijają, ale też się niekoniecznie wszyscy ich dostrzegają i taką osobą na pewno jest Przemek Sadowski. Przemek prowadzi bloga Triangle Cloud. Ten blog został założony w styczniu. I co jest ważne, blog nawet jeszcze nie ma roku, bo rok minie w styczniu. A Przemek już w czerwcu był nominowany do kategorii Męski Blog Roku i zajął 4. miejsce. Jest on ulubieńcem stylistki Doroty Wróblewskiej, która jest dosyć znana w świecie mody. I jest to bardzo świeży blog tak naprawdę. To zaangażowanie bardzo szybko rośnie u niego. Jest bardzo szanowany wśród blogerów i coraz więcej po prostu, jeżeli zaczniecie obserwować jego bloga czy fanpage'a, zobaczycie, jak szybko rośnie jego popularność i myślę, że jeżeli macie jakieś fajne akcje, znaczy marki modowe, z którymi współpracujecie, czy nawet coś jakiś muzyczny, czy coś w tym stylu, możecie śmiało do z Przemkiem się kontaktować, bo on jest generalnie bardzo chętny. Rozmawiałam z nim i powiedział, że jeżeli jakaś marka regionalna czy agencja by się do niego zgłosiła, on jest chętny na współpracę. A co wam powiem jeszcze, to zapomniałam na początku o tym powiedzieć. Blogerzy śląscy, pytałam ich, robiłam sobie taki research przed dzisiejszym spotkaniem, czy agencje do nich się odzywają śląskie i czy generalnie byliby zainteresowani współpracą z agencjami i promocją regionu. No powiedzieli, że jeszcze nie było takich propozycji ze Śląska akurat, z innych miast były, ale chętnie by wzięli udział. Są bardzo otwarci, czekają na propozycje, bardzo chcieliby promować swój region, bo działają często tutaj lokalnie i uważają, że jakby było coś fajnego, to są bardzo chętnie otwarci. Kolejna blogerka modowa, na którą warto zwrócić uwagę, jest to Mirela Szymoniak. Mirela prowadzi bloga od maja ubiegłego roku. I jest to blogerka, która bardzo szybko się rozwija i moim zdaniem nie odbiega od Jestem Kasia, jest o wiele moim zdaniem lepsza. Blog jest bardzo profesjonalny. Mirela nie jest tylko blogerką, bo również jest i fotografem, i jest modelką. I jakość tego bloga jest bardzo, bardzo wysoka. Na takie przykładowe działania, które robiła, to na przykład robiła lookbook dla Stuff by Fashion, czyli dla Mac Fashion. Robiła jej na jej stronę do jej sklepu całą zdjęcia jej kolekcji. I myślę, że to jest fajna akcja. W tym roku Mirela także brała udział w akcji z Silesii City Center, której ja miałam okazję brać w tamtym roku. I na przykład tu również tutaj zaangażowanie i popularność tego bloga rośnie. Ona ma około 1500 followersów na Instagramie. Blog ma prawie 7000 fanów i szybko się to rozwija. Jeszcze jest na takim etapie, że jesteście w stanie do niej, że tak powiem, odezwać się, bo jeszcze to nie będą takie duże kwoty za współpracę. A myślę, że jeżeli dobrze sprzedacie ideę i temat, to Mirela będzie chętna podjąć tutaj jakieś działania. Bardzo fajny blog parentingowy. Nie wiem, czy wiecie, na Śląsku jest bardzo wiele tych blogów mam, prowadzonych przez mam, czy właśnie rodziców i one się bardzo fajnie rozwijają. Blogerki te robią spotkania. A tutaj jest Kamila Słomska, Panna Mi i jej zabawki. I blog ten generalnie prowadzi z córeczką i tam są bardzo często pokazywane zdjęcia z córeczką. I takie przykładowe działania, które udało się Kamili osiągnąć, to jest na przykład współpraca z HP czy z Boschem, a teraz obecnie z Selmerem. I na przykład z HP mogę powiedzieć, że była bardzo fajna akcja, ponieważ Kamila została zaproszona i jeszcze chyba z 5 czy 6 innych blogerów parentingowych na spotkanie z psycholog i rozmawiali tam o kreatywnym wychowywaniu dzieci. I to jest też fajne, bo tak naprawdę HP jest to marka komputerowa, branża komputerowa, a też dostrzega potencjał w takich blogerach.
I na przykład tutaj Kamila prowadzi spotkania dla matek, znaczy blogów, które prowadzą mamy. Więc jeżeli macie jakąś branżę, markę dziecięcą, czy która by się nadawała tutaj pod temat, to możecie się śmiało do niej odzywać. Także jest bardzo chętna na współpracę, bo rozmawiałam ją jeszcze dzisiaj rano, parę godzin temu. Blogi kulinarne mają się również dobrze na Śląsku. One generalnie bardzo fajnie się rozwijają. A tutaj mamy księgową w kuchni Marii Ożygę i myślę, że wam jest bardzo dobrze znana z programu MasterChef. Teraz jest już w drugim etapie, w drugim sezonie tego odcinku, w tamtym bardzo szybko odpadła. I co jest ważne tutaj w przypadku Marii, ona też jest dopiero na etapie, bo tamtych fanów jest około 3000 na Facebooku, ale fajnie się rozwija, ma bardzo dobrą jakość tego bloga i fanpage jest świetnie prowadzony. Ona ma taki dział, tutaj nie widać, Kuchnia Śląska. Więc jeżeli macie marki, które są ze Śląska po prostu, jakieś takie czy bary, czy restauracje, myślę, że jeszcze jest na takim etapie, że możecie ją śmiało zaprosić i jeżeli będzie coś fajnego, możecie z nią skombinować, bo ostatnio na przykład widziałam na jej fanpage'u, że miała jakieś zdjęcie z Piotrem z Kocham Gotować. Więc myślę, że coś tutaj też się zaczyna dziać. Dobra. Blog podróżniczy to jest jeden z moich ulubionych blogów, blog z Bytomia, gdzie wyjechać. Prowadzony przez Anię i Marcina. Jest to pełen profesjonalny blog. Blog ten ma około 13 tysięcy fanów na Facebooku. Oni prowadzą również kanał swój na YouTubie, a także mają bardzo fajnego Pinteresta. Na tym blogu generalnie opowiadają, gdzie można wyjechać tanio, żeby jak najmniej płacić za te wycieczki. Tworzą mapy, rysują mapy, odwiedzają miejsca. I z takich fajniejszych akcji, które przeprowadzili, to chyba był rok, rocznica prowadzenia bloga, chyba była teraz w kwietniu. I wraz z stroną, która sprzedaje bilety i z wydawnictwem turystycznym ogłosili konkurs, w którym można było wygrać 2 bilety lotnicze na wycieczkę do obojętnie jakiego kraju w Europie. Więc myślę, że to jest fajna akcja i Marcin chyba pracuje w dzienniku, nawet zachodnim, więc tutaj możecie fajnie, śmiało się kontaktować, bo my też również już z nimi rozmawialiśmy. Okej. Generalnie powiem wam tak szczerze, że wybierając blogerów, których chciałam wam przedstawić, miałam problem, bo znam ich ponad 50 z samego Śląska. Ta baza jest bardzo duża i tworzą fajne akcje. Chciałam wam też pokazać takich blogerów, których ja osobiście bardzo lubię, którzy mnie intrygują, a mogą was zainspirować do fajnych jakichś akcji. Bardzo fajnym blogerem jest Tudinet, Łukasz Tudzież. I Łukasz jest to bloger, który w 2010 roku od Onetu otrzymał nagrodę jako blog roku w kategorii społeczeństwo, tak myślę.
I co jest ważne, Łukasz jest jedynym blogerem, którego komentują, znaczy z którego komentarzy korzystają lokalne media. Więc myślę, że to jest już taka fajna ranga, fajny poziom, który można tutaj zaznaczyć. Łukasz pisze generalnie o tematyce społeczno-politycznej Górnego Śląska i myślę, że to jest bardzo fajny temat. Łukasz również jest otwarty na współpracę. Bardzo fajną blogerką jest Anika ogonkowo.pl z Gliwic. Obecnie studiuje weterynarię w Warszawie. I Anika pisze generalnie o szczurach. Może się wydawać, że to jest temat, kto pisze o szczurach, tak? Tylko Anika, ten blog jest też na początku, a jej społeczność jest bardzo, bardzo mocno zaangażowana w tego bloga. Jeżeli go prześledzicie, tam jest, wszyscy komentują, lajkują, udostępniają zdjęcia na jej fanpage'u. I ona na przykład robi zdjęcia szczurom. I ludzie z całej Polski przyjeżdżają do niej, żeby zrobiła zdjęcia ich szczurom. I ona generalnie fascynuje się tymi szczurami i wyjeżdża na różne wystawy, jest ekspertem i myślę, że rośnie do bardzo fajnej rangi. Jest to coś taki niespotykany temat, ale myślę, że na przykład jeżeli macie jakąś firmę zoologiczną, myślę, że możecie uderzać do Aniki. <laughs> Szczury w biurze też chyba się zaliczają. Jak wychować szczura? Dobra. Jeden z moich ulubionych blogerów to jest też śląskich, Mateusz Ochman. A Mateusz Ochman prowadzi bloga katolickiego Bóg, Honor i Rock'n'Roll. Już był kilka razy w Dzień Dobry TVN. Jest bardzo takim uznanym blogerem katolickim, ponieważ prowadzi tego bloga wręcz troszeczkę w kontrowersyjny sposób, ale jest bardzo fajny i ludzie go czytają, mają taką potrzebę. Prowadzi również bardzo ciekawy kanał na YouTubie i tutaj jest bardzo duży potencjał, bo Mateusz na przykład żyje praktycznie z bloga i fajnie to mu wychodzi. Jedną z ważniejszych blogerek jest Zielenina. Zielenina troszeczkę się tak odcina od blogosfery i tak naprawdę ciężko ją gdzieś zatrudnić i ja nie mogę znaleźć jak ona ma na imię nazwisko, tak szczerze. Jest mi ciężko, nie mogłam znaleźć zdjęcia, dlatego jest logo. Ale Zielenina jest to najlepszy blog wegetariański w Polsce. I ona na przykład miała akcję z miastem Tychy, gdzie wydała taką książeczkę, była współautorką książeczki dla dzieci o zdrowym jedzeniu, a na wiosnę będzie wydawała książkę o gotowaniu, o zdrowym gotowaniu. No i mój ulubiony projekt tak naprawdę, ubolewam, że nikt im nie pomaga za bardzo ze Śląska i mam nadzieję, że po tym spotkaniu się nimi zainteresujecie. To może nie jest blog, to jest bardziej inicjatywa i to jest Silesia Video Session.
Są to młodzi ludzie tak naprawdę, którzy nakręcają teledyski śląskich zespołów. I oni szukają te zespoły, nakręcają im teledyski, a tak naprawdę rozmawiałam tutaj z Hanią Barą, która jest tą inicjatorką tego przedsięwzięcia. No nie mają większej pomocy, tak, że myślę, oglądając ich wideo, wiem, że mają bardzo duży potencjał, ale nikt się nimi nie interesuje. Mają wsparcie od dwóch, tak naprawdę od jednego stowarzyszenia i jednej osoby, no ale to jest za mało. Oni działają rok. Takich osiągnięć, o których ja wiem i których warto się pochwalić, to fakt, że zespół Juga, któremu robili właśnie wideoklip, wygrał jakiś festiwal piosenki, grał supporty przed Myslovitz i teraz nagrywa płytę. A dzięki temu właśnie, że Silesia Video Session nagrała im ten teledysk, gdzieś on dalej poszedł. A kolejny zespół, któremu nagrywali teledysk, zespół Sambor, występował w tym roku na Openerze. Więc moim zdaniem to są fajne osiągnięcia i na przykład jest Balkoni TV z Poznania i każdy zna ich i oni są jakoś wspierani i przez miasto i szeroko promowani. No a tutaj trochę brak tego i Hania jest bardzo chętna i czeka na was. Jak macie pomysły, to piszcie śmiało do nich i myślę, że możemy razem stworzyć fajne rzeczy. Okej. A tak naprawdę skąd znam tych wszystkich blogerów? Bo większość z tych blogerów, których tutaj przedstawiłam, znam z BloSilesii. BloSilesia, mam nadzieję, że większość znacie. Jest to inicjatywa, która tak naprawdę ma na celu integrację śląskiej blogosfery. BloSilesia już miała teraz swoją taką większą drugą edycję. Pierwsza edycja została wsparta przez Antyweba, który zapraszał na nasze spotkanie. Jesteśmy wsparci przez Ilonę Padwo, która na blogosferze pisze o nas na forum Gdańsk, Gdańsk Forum. Nie wiem, czy teraz się pozałatwiam. Blog Forum Gdańsk, okej, <laughs> dzięki Kuba. Też pisze o BloSilesii. Również media lokalne o nas piszą i powiem wam, że na ostatnim spotkaniu było około 50 blogerów z samego Śląska. Było to dla nas zaskoczenie, bardzo świetna inicjatywa. Po tym spotkaniu powstało fajnie, bardzo wiele fajnych współprac i warto właśnie na ostatnich czwartkach jedna z dziewczyn mówiła, że warto chodzić i poznawać śląską blogosferę, znaczy generalnie blogosferę. I ja na przykład bardzo się cieszę, że było to spotkanie, było parę ludzi z agencji. Myślę, że również zaprosili blogerów do współpracy. O co nam też chodzi w BloSilesii, to my się tam integrujemy, poznajemy, uczymy o tym, jak tak naprawdę dobrze prowadzić bloga, ale także celem naszym jest integracja w taki sposób, abyśmy działali CSR-owo. My już zaczęliśmy z Aliną Moskwą, która jest tutaj na sali, wizytę w Domu Dziecka i to był taki nasz początek. Ale dzięki temu, że poznaliśmy około 50 blogerów, około 20 po spotkaniu się zgłosiło, że również by chcieli brać udział w takich akcjach. No i jesteśmy teraz w trakcie rozmów, bo mamy na zanadrzu jakąś taką większą akcję, chcemy zorganizować.
Co ważne, ważne jest to w BloSilesi, że śląscy blogerzy mają duży potencjał i tak naprawdę zauważyły to agencje z Warszawy i z większych miast, które po BloSilesi zaczęły się do nas odzywać. Też zauważę, że <laughs> tutaj ze Śląska mamy, że tak powiem, nawet małe wsparcie, zainteresowanie, a Warszawa widzi, że na Śląsku rzeczywiście są fajni blogerzy i oni zaczynają do nas pisać, na przykład jedna z agencji nas pisała, że potrzebują blogerów kulinarnych, czy mamy kogoś, czy możemy kogoś polecić. Proponujemy nam fajną współpracę, więc pokazuje to tak naprawdę, że BloSilesia ma bardzo duży potencjał i generalnie blogerzy śląscy. Ale tak naprawdę dlaczego to wszystko mówię? Chciałam wam dzisiaj właśnie przedstawić blogerów, blogerów głównie ze Śląska i pokazać wam, że wy jako agencja, jako ludzie, którzy tak generalnie macie na co dzień z klientem kontakt, możecie im zaproponować któregoś z blogerów, możecie nawiązać kontakt, bo ktoś może powiedzieć, a bo te firmy tak za bardzo nie chcą, nie chcą i nie chcą w ogóle dawać kasy na tych blogerów, ale zastanówcie się nad tym, czy wy im coś zaproponowaliście, tak? Czy są tutaj realne akcje z blogerami. Bo ja chciałam pokazać, właśnie szukaliśmy z Piotrkiem case'ów współpracy śląskich blogerów na arenie Śląska i tak naprawdę była dla nas Silesia, było te księstwo, jeszcze była Industriada, do której mnie Kuba zaprosił, ale tak naprawdę większych akcji nie ma. I to jest taki troszeczkę nas boli, bo są fajni ludzie, tak? Jeżeli blogerzy rozmawiają z blogerami, oni są chętni, oni chcieliby z wami współpracować i to nie chodzi nawet o jakąś mega dużą kasę. Jeżeli pokażecie im pomysł, zaszczepicie w nich, że tak powiem, incepcję, oni będą chętni coś robić, bo chcą, bo kochają ten region, tak? Tworzą tutaj, nie wyjeżdżają do Warszawy, to dlaczego nie mają tutaj tworzyć? I co jest ważne, nie musicie nawet z blogerami współpracować na zasadzie wpisu sponsorowanego, tak? Ale na przykład jest coś takiego jak product placement i jest wiele fajnych wydarzeń, które można zorganizować z blogerami. Teraz nie mamy tego filmiku, ale nie wiem, czy znacie na przykład, bo Nokia Lumia robiła fajny klip, gdzie wykorzystała blogerki modowe, one się tam spotkają, robią sobie zdjęcia tym telefonem i to też jest bardzo fajne. Ale tutaj na przykład, jeżeli jesteście marką, która ma na przykład lokalne, nie wiem, jak Kuba ma chyba piwo, tak, w klientach, no dobrze pamiętam, no to można zaprosić przecież blogerów na wspólne piwo i zrobić z tego fajny wideoklip. I tak naprawdę jeżeli my jako blogosfera nie będziemy współpracować z wami agencjami, a agencje tutaj z nami blogerami, to nie ściągniemy dużych klientów. A jeżeli będziemy razem pracować i razem jakąś stworzymy tą synergię, no to pokażemy tym klientom z Warszawy, tym większym markom, że tutaj blogerzy i agencje są w stanie robić fajne, duże rzeczy i mamy większe szanse na to, żeby po prostu więcej zarabiać, nie wiem, robić fajne rzeczy, tylko po prostu musimy pokazać, że rzeczywiście coś się dzieje.
I ja was generalnie zachęcam do tego, żeby się zainteresować Blogsilesią, nawet blog, bo tam znacie całą bazę śląskich blogerów, blogosferą, bo są fajni ludzie, którzy mają duży potencjał. Jeszcze za bardzo też nie wiedzą, jak działać, bo blogosfera nam pokazała, że Piotrek mówi właśnie na BloSilesii, że warto zgłaszać się do agencji i na przykład pisać, że chce się z niej współpracować. Blogerzy na przykład w większości o tym nie znali, zaczęli do nas pisać, więc to jest też fajna, fajna rzecz. No i zainteresujcie się tutaj, bo macie fajnych ludzi, których możecie fajnie pokierować, fajnie doszkolić i możemy razem tworzyć fajne rzeczy. Jeszcze Piotrkowi oddaję głos.
Bardzo dziękuję Dagmarze i dziękuję chłopakom. Nacisnę jeszcze spację. Gdybyście chcieli jakieś kontakty do blogerów, możecie do nas pisać. Dagmara ma wiele numerów i wiele adresów e-mail, więc na pewno wam pomożemy. Dziękuję za uwagę. Dziękuję, Kuba, za zaproszenie. Dziękuję.
I prawda jest taka, że wielu klientów, niezależnie od tego, czy to są marki komercyjne, czy to są samorządy, jeszcze bardzo często nie są w stanie w ogóle uwzględnić w budżecie swojego przedsięwzięcia pieniędzy na blogerów. I dokładnie tak było z Industriadą. My bardzo chcieliśmy zrobić fajną akcję z blogerami, bo mieliśmy przyjemność w części koordynować działania promocyjne przy Industriadzie. Ale niestety Urząd Marszałkowski przewidział pieniądze na wszystko, poczynając od zupełnie niepotrzebnych elementów, przynajmniej w naszym mniemaniu, a kończąc na tych ważnych, ale blogerów w ogóle nie uwzględnił i dla blogerów Urząd Marszałkowski przewidział jedną rzecz. Gadżety. Mam nadzieję, że po naszym podsumowaniu Industriady tegorocznej, jeżeli będziemy mieli szczęście robić ją znowu, musimy wygrać przetarg. Tym razem Urząd Marszałkowski przewidzi w swoim budżecie przynajmniej jakiekolwiek pieniądze na działania z blogsferą, bo zgadzam się z Dagmarą, blogerzy mają bardzo fajny potencjał. Tutaj w prezentacji ekipy z Harolda pojawiła się informacja, że media dalej wiodą prym, social media są dodatkiem, ale ja myślę, że to się będzie na pewno coraz szybciej równoważyć, a za parę lat tak naprawdę ludzie już nie będą czytać gazet, ludzie będą czytać blogi, ludzie będą szukać informacji na Facebooku i dlatego warto z blogerami się już nawet teraz zaprzyjaźniać, tylko i wyłącznie po to, że kiedy już będą brali za kampanię na swoim blogu tyle, co biorą tradycyjne media, czyli na przykład TVN spot za 40 tysięcy 30-sekundowy, no to wtedy my ich będziemy znali i będziemy już mogli się z nimi dogadać na lepsze stawki, bo tak jest w blogsferze i wiem, jak to wygląda, bo miałem przyjemność współpracować. Najfajniej jest, jak klaszczecie na koniec, bo wtedy ja jestem na środku i to wszystko dla mnie.